I tak mamy cel, żeby ten.
Siema, zostawcie suba, zostawcie suba i
I w- musimy mieć samolot i, o, i, mie, i musimy mieć też, no, musimy o tak, samolot wsiąść i budowli e, graczy samolotem strzelać do budowli, żeby zepsuć.
i zadania robię, pokażę wam i ten. To startujemy. Trzeba samolotem?
Myślę, że kumacie.
Nie mam
Dobrze.
paliwa, ale już wiecie, co robić.
Chwilka pauza.
Wiecie, co robić, żeby graczom popsuć ceny, schody, wszystko. Wszystko. Cena, schody, tasek, podłoga. Wszystko ma samolotem zepsuć i myślę, że wam pomogłem. Jak pomogłem, to zostawcie suba, jak nie pomogłem, to zostawcie łapkę. Prawda, zostawcie wszystko, jak chcecie. Nie wiem, ile to pijemy, te dwie nagrania, bo już zacząłem nagrywać. Okej, pa, pa, pa.